A 19 lipca jestem w Parku Grabiszyńskim. Tutaj uzbierałem jeden worek. Zostawiam, o tutaj jest siłownia. Zostawiam go przy tym pojemniku, a tam jest pole golfowe. O, chmurek nie ma, bo dzisiaj mają być upały podobno. Ale ja już swoje zrobiłem i uciekam do domu. No, sprzątam dzisiaj Park Grabiszyński. Zostawiam tutaj jeden worek przy polu. O, jestem tu. Pole golfowe tam. I jeszcze jeden uzbieram na pewno. To mój drugi dzisiejszy worek. Zostawiam go tutaj. O, tu jest parking. A tam górka. I jadę do domu. Dwa dzisiaj wystarczą w Parku Grabiszyńskim. 17 sierpnia zostawiam mój worek tu przy parkingu. Jeden i na dzisiaj starczy. Dzisiaj była tutaj jakaś firma, jest błysk w parku. A z zarośli gdzieś tam przy tym płocie, przy ulicy Grabiszyńskiej leżały takie dwa <laughs> koce. Tutaj przyniosłem je pod ten śmietnik. Tutaj jest pętla zaraz i tutaj je zostawiam. A widziałem, że tam firma sprząta, to pewnie zabiorą. A tutaj znalazłem jeszcze taki pojemnik na zwierzaczki. I jakieś tam jeszcze śmieć. Tam po drugiej tu jest płot. O, po drugiej stronie jest cmentarz tam Grabiszyński. Tam w prawo na końcu płotu jest pętla tramwajowa. Wezmę to tam, wyniosę, gdzie poprzednio te dwa koce. No, zostawiam ten pojemnik na zwierzaki. Tutaj też szmaty też. Tam jest pętla tramwajowa. To jest takie duże w porównaniu do tego śmietnika. A tam wyciągnąłem to tam gdzieś z krzaków pod tego płotu. A tutaj przy parkingu, tam jest parking. Zostawiam mój worek, który dzisiaj uzbierałem. Tam jest siłownia. A tam widziałem, panowie sprzątają park. Nie tylko ja tu jestem, będzie błysk. No ja też zrobię jeszcze jedno okrążenie, może uda mi się jeszcze worek zebrać. No tutaj dzisiaj jest jak zwykle, <laughs> nie jak zwykle, tylko dzisiaj jest 13 września. Zostawiam drugi worek, ten jest z czerwonymi wstążeczkami, tamten chyba był z zielonymi i tam jeszcze miałem stratę, bo połamał mi się jeden chwytak.
Już widać w międzyczasie ta firma już sprzątnęła mi ten worek, a teraz zostawiam niestety drugi, oni jeszcze jeżdżą po tym parku i sprzątają. To też pewnie zniknie. No i dzisiaj Lewandowski gra w Monachium, to może dwie bramki strzeli za to, że ja zebrałem dwa worki. No i na tym koniec.